Zwolnienie z WF-u w ESKA Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Agnieszka Szulim.
Marta Żmuda-Trzebiatowska na koncercie Behemoth.
No, na backstage'u.
Ania Cieślak na koncercie Behemoth.
Mhm.
Joanna Brodzik na koncercie Behemoth. Danuta Stenka na koncercie Behemoth. Danuta Szaflarska na koncercie Behemoth.
No. Mhm.
Adam Musiał na koncercie Behemoth.
Mm.
On się Adam nazywa Musiał?
A, nie, Maciej.
Maciej Musiał na koncercie Behemoth.
<laughs> Ale Adam też był.
Grzesiek Schetyna na koncercie Behemoth.
Mhm.
Totalnie nietrzeźwy Adam Hoffman na koncercie
Ja tam nawet Jarosława Kaczyńskiego w kąciku widziałam, ale...
Behemoth.
Mhm.
Proszę państwa, co się wydarzyło? Ale naprawdę, ja nie byłem na nich parę lat, aż miło, ja się czułem jak w teatrze.
Ja też, tylko wiesz co, tak trochę od tyłu ich <laughs> widziałam.
No bo Adam nam załatwił takie miejsca w loży honorowej, gdzie widzieliśmy, jak gra perkusista. Strasznie ciężko. <laughs> I się bardzo chłopina męczył.
Nie, było dobrze, było dobrze.
Naprawdę warto chodzić, nawet jak ktoś nie rozumie. Znaczy, bo Adam mniej więcej śpiewał tak. <laughs> I powiem... Moja narzeczona była po raz pierwszy na Behemocie i powiedziała, że jak udawało jej się odkleić ścieżkę dźwiękową wokalu od muzyki, to jej się muzyka podobała.
Ale czy to podobnie jak mój znajomy pytała też ciągle, a o czym on teraz śpiewa?
No więc ja mówiłem, że to są mity celtyckie, że to jest mitologia Dalekiego Wschodu, że to jest okultyzm.
A nie, to ja mówiłam o szatanie.
No i generalnie taka szeroko pojęta komentarze do współczesności.
Chciałam powiedzieć, że mnie się strasznie podobało i byłam na backstage'u jak prawdziwa groupie.
Tak.
Super.
No właśnie, mnie Adam winem nie przekonał, wiesz? I ja nie poszedłem.
Mnie łatwo przekonać winem.
ESKA Rock. Zwolnienie z WF-u.